LOT poinformował na swoich kanałach informacyjnych o poważnych zmianach, ucieszą one wszystkich korzystających z usług polskich linii lotniczych. Już od 1 czerwca zniesiony zostanie ważny zakaz, który wszedł w życie na początku marca w związku z rozprzestrzenianiem się wirusa SARS-CoV-2. Decyzje podjęte przez przewoźnika mogą znacznie wspomóc branżę, która jest jedną z bardziej poszkodowanych przez epidemię. LOT podjął ważną decyzję i jest to bezsprzecznie wspaniała wiadomość dla wielu osób, którym w czasie podróży zależało na czasie oraz wygodzie. Jest to co prawda dopiero pierwszy krok podjęty w tym kierunku, ale daje nadzieję, iż sytuacja będzie się dynamicznie rozwijać. LOT. Wznawiamy loty krajowe. LOT wydał komunikat, który opublikowany został m.in. na Facebooku oraz na Twitterze. Polskie linie lotnicze LOT zdecydowały się na ponowne wzbicie w powietrze maszyn uziemionych od marca. Jak na razie możliwe będzie korzystanie jedynie z połączeń krajowych między konkretnymi miastami, ale już to ucieszy wielu Polaków. Z radością informujemy o wznowieniu rejsów krajowych od 1 czerwca 2020 roku. W trosce o Twój komfort i bezpieczeństwo, przygotowaliśmy ofertę z uwzględnieniem bieżącej sytuacji epidemicznej w Polsce, a także w oparciu o zasady bezpieczeństwa rekomendowane przez Główny Inspektorat Sanitarny i międzynarodowe organizacje branżowe, czytamy w poście opublikowanym na Facebooku LOT-u. Podano także konkretne miasta, z których wystartują samoloty przewoźnika. Samoloty będą latać między największymi miastami. Kierunki wybrane przez LOT są zapewne wynikiem analiz najpopularniejszych połączeń wybieranych przez Polaków. Samoloty latać będą pomiędzy największymi miastami w kraju i oprócz wsparcia biznesu, mają także zachęcić do podróży krajowych, a to może wzmocnić lokalną branżę turystyczną.
Nowa siatka obejmuje około 30 lotów każdego dnia, w godzinach uwzględniających zarówno potrzeby klientów biznesowych, jak i ruch turystyczny w ramach kraju, przekazuje spółka. Jak podaje RMF24, wykorzystywanych będzie aż 8 lotnisk, a samoloty będą latać na trasach Kraków-Gdańsk, Warszawa-Gdańsk oraz z Warszawy do Poznania, Zielonej Góry, Szczecina, Wrocławia, Krakowa oraz Rzeszowa. 2. Przewoźnik zachęca pasażerów do lotów. Polskie linie lotnicze już od 1 czerwca zaproszą na swój pokład pierwszych pasażerów. LOT chce w ten sposób wspomóc krajową gospodarkę, nie tylko branżę turystyczną, ale także cały biznes. Może sprawić, że wielu Polaków zdecyduje się na skorzystanie z lotów krajowych oferowanych przez LOT. Źródło: RMF24.